Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z serii na Polsce. Ym, Ja idę po malucha jakby co, bo pamiętajcie, że w poprzednim odcinku go zostawiłem tam u tego, co wypożyczałem tam ciężarówkę. Ym, Na starcie zostawcie hashtag y, żniwa nowym nabytkiem, a przypnę wam serduszko, albo nie. Żniwo, nie, czekaj to. Nowy, nie. Nowy w polu, o. Nowy w polu, a przypnę wam serduszko. Yy, wpadajcie na so-, inne social media oczywiście i tutaj zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, bo żebym miał chociaż jakieś efekty z tego, że ja to dla was nagrywam. A ja się teraz przebiegnę po tego malucha, no bo nie będzie tam stał przecież cały czas, nie? Kurde, jak ja, ja mam szybki, jak ja szybko biegam. Kurde. Ja pokonuję tysiące kilometrów. Paweł, Paweł Zduniak. Rura. Jacek Oszczypko. Ja wyprzedzam tych ludzi. Uuu. Mm, jaka piękna kobieta. Mniejsza. Tu kolejna. <laughs> Rura to koszenec, kurde. Rura. Oczywiście jeszcze was zapraszam na live'ika, bo na pewno jakiś będzie. Maluch stoi i stoi. Klucze ja miałem ze sobą, także tu nic by się nie stało. Dobra, otwieramy. Pyk, dobra. Dzisiaj powiedziałem, jak mówiłem, na żniwa, także. I rura, kurwa, tym Fiatem. To jest Fiat, a nie byle gówno. Patrzcie. Ja wam mówię, ile to pojedzie. osiemdziesiąt sześć. No kurde, patrzcie. Ja wyprzedzę na spokojnie to autko, patrzcie. Kurde, patrzcie, jak ja jadę. I rura, papa, ziomek z tyłu. Żegnam, papa. Kurde, motherfucker. A to co to tu leży? Czekajcie. Jakaś kartka, ty. Poszukiwany Jason. Uciekł ze szpitala. O co tu chodzi? Panowie. O co tu chodzi? Uciekł Jason Gerulla. Hmm. Może wy nie widzicie tego, no ale ja to wam, tutaj wam czytam właśnie. Uciekł Jason Gerulla ze szpitala. Jeszcze żyje.
Krąży po wsi i dalej morduje ludzi. Jego słynna furgonetka widziana ostatnim razem w krzakach. Tylko że w krzakach jej teraz nie ma, bo ja wiem, ona jest gdzieś tu, tam, w lesie. Mhm. No i będą problemy z tym Jasonem. Dobra. Będą problemy, jak mówię wam. Będą problemy. Jeszcze, że jak on się tu pojawił. Proszę, proszę, proszę iść. I uważać, bo Jason gdzieś tu panuje w okolicy. I jak Jason wróci, to ja się zabiję po prostu. Przecież go zabiłem wtedy. Pamiętacie go? Jak go utopiłem w takim małym jeziorku. Jeszcze to było na tamte, na Bolusiowie. No. No, będziemy się martwić chyba to. Mhm. Niczego o czymś byśmy nie zapomniałem. A, zapomniałem o jednym, dobra. Muszę, muszę jedną cięcie zrobić. Za chwilę. Dobra, maluszka sobie odstawimy gdzieś. No, tam do garażu odstawimy. A dobra, maluch i tak mi jest ten agregat. Dobra. Ja zrobię cięcie i za chwilę wracam, także do zobaczenia po cięciu. Także witam jeszcze raz po cięciu. Ja musiałem jedną rzecz zrobić i mój, kosztowało mnie to akurat pięć minut, no ale trudno. Yy, wsiadamy na Bizona zero czterdzieści, palimy go i jedziemy kosić wreszcie. A, jeszcze jedno. Mm, tu mam dzioby. Poczekajcie. Jeden. Kurwa, nie będziemy kosić bez. To jest kurde bizon profesjonalny. No widzicie? No teraz możemy jechać kosić. Także już czekajcie, sieczkarnię mają. Dobra. Yy, a w sprawie Jasona, no to... A właśnie, jeszcze no jak się wchodzi, no to maskę, maskę się zdejmuje. Niestety. Czekajcie, to założę, poprawimy to. Dobra, jest git teraz. A my co, jedziemy? No w sprawie Jasona, no to nie wiem, ale szykują się kłopoty na pewno, także oglądajcie wszystkie odcinki i tyle. I się dowiecie. A Bizon Z zero czterdzieści, no to posłuży mi jeszcze tak z kilka. O kurde, gościu wychodzi jeszcze sobie i tego. W tym roku wszystko tnę tylko na, w tym, w tym roku tnę tylko na sieczkę, na, żeby mieć ziarno. I nie tnę to na słomę, tylko na sieczkę.
Przepraszam. Yy, także o to się nie pytajcie, czy coś tam. Tnę tylko dla sieczkę. I czy to zboże dojrzało całe, bo ja to tam nie wiem. Właśnie byłem sprawdzić przed chwilą te, na te pięć minut, czy ono już jest dobre, jakość ten, czy ono już jest suche. Jest. Także. Dobra. No to co? Włączamy młockarnię i pierwsze odpalenie Bizona Z zero czterdzieści. Kurde, może ja miniaturkę sobie strzelę taką. Czekajcie. Dobra, nie będzie git, czekajcie. Dobra, ruszyła maszyna, już nic jej nie zatrzyma. Kto wejdzie pod koła, ten uciec nie zdoła. Header jest dobrze, dobrze. Panie, jak to chodzi elegancko. Ile sypie już? Wow, no, ale nawiezione było. Chociaż tyle dobrze. Dobra. Bizon jak chodzi. Bo jaki głośny. Ło kurde, aż mi uszy podpadną zaraz. Gubi? Czekajcie, nadzieję, że gubi. Czekajcie, za kołem. Dobra, za kołem to. Nic nie ma. Widzicie? Ustawiałem go dobrze. Dobra, kosimy. Kosimy pięć cztery na godzinę, także jest git. Jakby się ktoś pytał, gdzie jest ta czterdziestka, to chyba jest na L S World albo na L S Portal. I zostawcie tą łapeczkę w górę i subskrypcję, bo warto. A no rzucę, rzucę tym headerem, kurwa. Tym zespołem tnącym, patrzcie, jak nim rzucę. Rzucę nim kapitalnie. Jak zrobimy jedno kółko, zobaczmy ile sypnie. Na razie nie wiem, na razie sześćset litrów. Czekamy na pierwszą tonę. Na pewno tona będzie, jak dojedziemy do końca, to już na pewno będzie tona. Albo nawet nie.
Nie wiem, czy objechać to kółko jedno dookoła, czy nie. Jak tu nam sypnie chociaż z takie dwie, dwie dobre przyczepy, to będzie dobrze. To już będzie zawsze jakieś pieniążki na rozwój naszego tego gospodarstwa. Obecnie, no niestety, no nie mamy żadnych pieniędzy teoretycznie. No dwa tysiące, no co to jest te dwa tysiące, no dwa tysiące to mało. My potrzebujemy trochę więcej, żeby roz-, chociaż kupić jakieś tam większe maszynki czy coś, nie? Mam w planach ku-, kupić większy ciągnik teraz. Mm, no to potrzebuję też, nie? I kupić do niego już maszynki, także no będzie się działo. I także muszę chyba posprzedawać, bym posprzedawał stary, jakiś kupił trochę nowszy sprzęt. Bym już tym chociaż pracował, no kombajn by został, no ale no bo też chcę kupić jakieś pole, nie? Mm, no ale najpierw trzeba się rozwinąć, pamiętajcie też o tym, nie? Seria się będzie rozwijała powoli, także. No i tego odcinka już nie będzie jako premierowy, dlatego tam mniej tego czy coś, nie? Jest, jest, nagrałem to w sobotę o takiej pierwszej dwadzieścia siedem to. Także... Co jeszcze? Aha, dobra. Co żem wcisnął? Ja, już tona? Hmm. Jak nie, to jeszcze po przyczepę polecę, jakąś od sąsiada pożyczę. Na live na pewno to dokończymy to pole, że tam też nie było, że my nic nie zrobimy, także to pole możemy dokończyć nawet na live. Na którego serdecznie zapraszam dzisiaj. <clears throat> Mimo że jestem chory, to i tak wam zrobię. Już jeden był. Jak słyszycie, no głos mam niefajny, także. Ile mamy? Nie no, ja na pewno, na naprawdę napełnię ten, tego bizona w mgnieniu oka. Dobra, czekajcie, wykosimy tu chociaż ze trzy poprzeczniaki, to będzie dobrze. Jeszcze zdążę się dzisiaj wysypać. Naprawdę. Jak będzie sypało tak dużo, to będzie fajnie, dobrze. Bo im więcej sypnie, tym więcej mamy kasy. A im więcej kasy, tym lepsze maszyny. Także zobaczycie już niebawem, jakie kupię nowe nabytki, a są warte wyczekiwania.
Może nie będzie to jakiś zbytnio nowy sprzęt, no ale zawsze coś tam, nie? Dobra, czekajcie. Dobra, mam nadzieję, że jak dojedziemy do połowy pola, to już będzie zbiornik. Ale z bizon idzie. Albo taką miniaturkę zrobimy, o. Lub rzecz taką, o. Dobra, ja będzie jakaś tam miniaturka zawsze. Mamy już osiemdziesiąt procent zbiorniku, ale tu nie widać. No ale kogut już miga, nie? Zaraz powinniśmy już podjeżdżać teoretycznie z przyczepą. No ale jeszcze musimy napełnić trochę tam tego i myślę, że skończymy ten odcinek. A resztę no to na live'ie dokończymy. Dużo nie ma tego, także na live'ach dużo będziemy nadrabiać prac polowych z tym związane. <laughs> Na razie to takie polskie granie, można powiedzieć. Później będą już coraz większe sprzęty, rozwijamy się. Mm. Także no. Ile to ma zbiorników pojemność? Czekajcie. Mi się nie okazało, że to ma jakieś dobre do, do więcej. dziewięćdziesiąt osiem. Ile to ma? dwa siedemset. Co? dwa siedemset? A nie, dobra. Dobra. Bizonka zostawimy tutaj. Rurę otworzymy. Jakbyś nie pytajcie się, czemu rura wydechowa wchodzi w to, no ale w czterdziestce tak było. A już od pięćdziesiątki chyba przenieśli tłumik, wiecie gdzie już, nie? Dlatego tak się nie, nie pytajcie, czemu tłumik, co tu robi. Mamy piętnaście minut odcinka, no. Ja nie lubię robić długich odcinków, bo to się strasznie długo wrzucałem na tego YouTube'a, no ale dla was to coś tam dłuższego można nagrać zawsze. No i jak widzicie, trochę też realnie gram, no bo mogę zawsze wcisnąć jeden przycisk, jestem w ciągniku, ale ja wolę iść na piechotę.
Czekajcie, gdzie to jest moja ta gospodarka jeszcze. O, tu stała ta furgonetka Jasona, ale ja ją wywiozłem. Możecie sobie obejrzeć odcinek. Chyba to był dwunasty albo trzynasty. Coś tego. Dobra, tu kamerę sobie poprawię. Mamy gdzieś taką. Dobra, taką. O. I rura, kurde, do koszenic. Gdzie? Nie wychodźcie mi na drogę i pod koła, no kurde, no. Widzicie? Jak jedziecie tą drogą, to uważajcie tutaj, nie? Bo się mandat ten, jeszcze pójdziecie siedzieć za to, że potrąciliście człowieka. Tu monitoring wiejski to wszędzie widzicie. Wow, czterdziestka jak się ładnie tam prezentuje na dole, chociaż nie powinno być widać. Bo jest kukurydza. Jeb w tą pszenicę. Jeb w tą kukurydzę. Jak ja dzisiaj tragicznie jeżdżę. Zobaczymy, ile zapełnimy ten. Ile zapełnimy tym zbiornikiem z czterdziestki przyczepę. O, jeszcze na koniec taki eksperyment. Jeb, kurde. Gdyby był bizon zagon, to nawet bym zagonem to kosił. No ale jak jest czterdziestka. Jeszcze trzeba zapalić. Czekajcie, no. To trzeba na kombajn przełączyć. O, dobra, jest, sypie. Dobra, podniesiemy header. Panie, bo jeśli to ma być więcej, to trochę lipa, nie? Ty, ile ja tam napełnię tą przyczepę, kurde. Albo taką miniaturkę, o. Może taką z zasypaniem będzie jeszcze lepsza. No, może, no. No dobra, zobaczymy, ile ona sypie. Nie, sypie się jeszcze. Ja zobaczymy. No ale powiedzmy, poczekajcie, nie jest takie zbytnio brudne, nie ma tu plew jakiś. Nie no, nie ma. A jak tam żmijka w rurze?
Aż Mika się kręci cały czas. Elegancko. Ile sypło na przyczepę? Ja nie widzę dokładnie. sześćdziesiąt trzy, nie, to pięćdziesiąt sześć procent jest dobre. Mam po prostu tego e, mikrofon, słuchawka i mi trochę przeszkadza. Najlepiej, żeby go nie było. Dobra, bo ja nie wejdę teraz do bizona. No to ładnie sypło, powiedzmy. Dobra. Na dzisiaj to byśmy kończyli ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Wiecie, co macie znowu zrobić. I rurę!